Jest jakby, to jest też bardzo ważny temat. Mi się wydaje, to jest takie moja obserwacja, ale mogę się mylić, <laughs> że nie tylko ten język polski, ale też właśnie wydarzenia kulturalne, od tych wspomnianych wcześniej, okej, potańcówek, ale też nawet po czy poezję, czy, czy, czy odczyt jakichś dzieł, czy wspieranie, pokazywanie artystów polskich, którzy tutaj na miejscu tworzą, czy malują obrazy, czy, czy piszą książki, jakąkolwiek inną formą sztuki się zajmują. Myślę, że to jest też bardzo ważna rzecz, która może nie tylko pomagać Polakom lepiej się czuć w Niemczech, ale też, no i to będzie dosyć, dosyć mocny statement, bronić w ogóle europejskiej kultury.
Mm.
Jeżeli nie robimy swoich rzeczy, a coraz bardziej wpuszczamy kultury takie, o, o, wiadomo co mam na myśli, ale niekoniecznie muszę tego, tego rozwijać, no to dajemy jakby otwarte miejsce i przestrzeń na to, żeby inne kultury wypierały nasze, europejskie, no i te najlepsze polskie.
Znaczy, może ja już nie będę teraz występował jako adwokat ogólnie kultury europejskiej, ograniczę się do tej polonijnej.
Oczywiście. Tak.
I tutaj rzeczywiście no to też jest ważny temat właśnie, bo no, trzeba się tak zastanowić właśnie, kto w zasadzie za wspieranie kultury ogólnie powinien też płacić. I no, w zasadzie wszędzie na świecie jest przyjęte, że to właśnie te władze miejscowe, no mamy tutaj w Niemczech, no to Niemcy będą płacili na wspieranie kultury.